Przypadek czy przeznaczenie? Co rządzi naszym życiem? Przypadek? Nie sądzę. No właśnie, przypadek nie tylko z takiej perspektywy duchowej, że nie ma przypadków, ale z każdej, również takiej naprawdę bardzo racjonalnej, na bank nie rządzi naszym życiem. Dlaczego? Dlatego, że świat wokół nas to jest przestrzeń niezliczonej ilości wariantów, niezliczonej ilości możliwości, wbrew pozorom. I jeżeli my na coś się decydujemy, coś wybieramy z tego gąszczu, naprawdę gąszczu możliwości, to możemy powiedzieć, ach, to było takie przypadkowe, ach, przypadkowo spotkałam go w autobusie, przypadkowo kupiłam taką sukienkę, przypadkowo z kimś zaczęłam się spotykać, ale to nigdy nie jest przypadek, bo w tym autobusie jechało ileś innych osób, a zaczęłaś rozmawiać z nim. Z tej rozmowy wybrałaś to, że spotkasz się z nim ponownie, więc wbrew pozorom, to, co my często nazywamy przypadkiem, jest naszym podświadomym wyborem, który naszą podświadomą selekcją, która mm, wyciąga coś zamiast czegoś. Więc szczerze nie wierzę w przypadki, jakąkolwiek byśmy tutaj perspektywę nie przyjęli, czy duchową, czy bardzo taką racjonalną, rozumową, to nie istnieje coś takiego jak przypadek. To są zawsze nasze świadome lub nieświadome czy podświadome wybory. I takich w naszym życiu jest dużo, dużo, dużo więcej, bo to, jak się dobieramy para w pary, to też jest za każdym razem wybór podświadomy. A co z przeznaczeniem? No właśnie. Przeznaczenie to z kolei jest coś, na co możesz wpływać, czyli nie wierzę w takie przeznaczenie, które jest jakimś determinizmem, ale wierzę w to, że poprzez to, jaki mamy mindset, jaką mamy tożsamość, w co wierzymy, jakie mamy przekonania, wpływamy na nasze przeznaczenie. Prosty przykład. W moim domu było oczywiste to, że skończę studia. Znaczy, w ogóle no, nikt nie brał pod uwagę innego wariantu, więc to, że ja poszłam na studia, było dla mnie absolutną, naturalną ścieżką. W innym domu naturalne będzie to, że się nie pójdzie na studia. I teraz, jeżeli to przełożymy na przykład na miłość, na relacje, to jeżeli ja jestem wychowywana w miłości, w akceptacji, to dla mnie jest naturalne to, że ja to samo dostanę w związku. A jeżeli jesteś wychowywana w głodzie, w braku, w porzucaniu, to dla Ciebie będzie naturalne to, że będziesz potem porzucana, że będziesz potem głodna. Więc ja bardzo wierzę, że w prze-, na przeznaczenie możemy wpływać czym? Naszym wewnętrznym rozwojem. I stąd wszystkie moje kursy, które wcześniej, zanim je dałam Wam, zmieniły moje przeznaczenie i doprowadziły mnie do pięknego, dobrego związku i szczęśliwego życia.
Zmień swoje przeznaczenie i wejdź na sklep Słowo Daję kropka e u.